Dzisiaj to już mamy ostatni dzień grudnia dwa tysiące dwudziestego roku. Tak na początku roku, może w kwietniu, zacząłem się interesować instalacjami fotowoltaicznymi. I tak doszedłem do takiego wniosku, że takie instalacje w Polsce, gdyby na przykład nie dopłaty rządowe, zwolnienie z podatków, nie miałyby najmniejszego sensu. Dlatego tak to szybko się rozwija, że coraz więcej takie instalacje szpeci dachy polskich domów. Nawet jak byłem w Bieszczadach, <laughs> takie fajne domki, ale oszpecone takim czymś. No, każdy może mieć swoje zdanie. Ja mam swoje zdanie, że szpecą. Ale skąd się w ogóle wziął ten trend na te instalacje? No, stąd, że Unia wymaga minimum, nie pamiętam do którego roku, ale żeby było minimum dwadzieścia procent energii odnawialnej, czyli z wiatraków, z elektrowni wodnych i tych paneli fotowoltaicznych. Jak wiemy, naturalnym darem dla Polski jest węgiel. Węgiel, którego mamy najwięcej w Europie, ale u nas się zamyka kopalnie, natomiast z zachodu, od południa od Polski, czyli Niemcy, tam Czechy, Słowenia, tam się otwiera kopalnie, a niektórzy nawet podkopują się przed polską granicą i wydobywają węgiel, polski węgiel. Takie zgody są <laughs> nawet wydane. No, dziwna sprawa. No, dzisiaj nie na tym, tylko jak tu to dopłacalność tych paneli fotowoltaicznych, żeby była, no to już powiedziałem, że jest dopłata pięć tysięcy złotych do instalacji na dachu plus możliwość odliczenia dwudziestu procent chyba tego podatku, powiedzmy, no wrzucenia tej instalacji, od-, odliczenie podatku. No, ale kasa tym koncernom energetycznym musi się zgadzać. Przecież jeśli spadną ich przychód o dwadzieścia procent, no, no co? Koncern musi upaść. No ale co rząd wymyślił? No wymyślili, że pozwolą im na podwyżki. Stąd te podwyżki, jedna, druga, to już trzecia chyba w ostatnich latach podwyżka prądu. Yy, także bilans się tym firmom energetycznym będzie zdawał, zgadzał. Także nie myśl, że za darmo masz instalację fotowoltaiczną, bo żeby tobie dać, komuś rząd musi zabrać. I ja nie zgadzam się, żeby jakiś, jakiemuś Iksińskiemu rząd sponsorował instalację z mojo, moich ciężko zarobionych pieniędzy. Z drukarzy, niech sobie drukarzy tych, którzy, na których właśnie pracuję, może sobie, sobie tam nadrukować tych pieniędzy i niech sobie im, im sponsorują. Ja się nie zgadzam na taką, na taką e, propozycję. Ale jeszcze taka dobra wiadomość dla Was. E, czy e, jak przyjdzie za te piętnaście lat Wam zinstalować tą instalację Utylizować. Czy zastanowiliście się kiedyś nad tym kosztem? Ja się zastanawiałem kilka miesięcy temu. Zapytałem jakieś firmę, no może dwa miesiące temu, jaki jest koszt utylizacji takich paneli. No, odpisali mi tak grzecznie jeden do dwóch procent, ale nie podając żadnych szczegółów. Ale ja wam powiem tak, że taka instalacja na przykład warta czy piętnaście tysięcy, czy dwadzieścia tysięcy, jeden procent to jest sto pięćdziesiąt złotych. Wiesz co? Jakbyś miał mi zapłacić sto pięćdziesiąt złotych za to, że wejdę na dach, będę ryzykował zdrowie, życie, i żeby, żeby tobie zdemontować te piętnaście czy dwadzieścia paneli, mam cię w dupie za sto pięćdziesiąt złotych. Taki, takie mądrości wypisują. A gdzie utylizacja tych panelów, szkodliwych związków zawartych w tym? To się nie mówi o tym głośno. Także nie bój się, jak myślisz, że teraz masz dobrze, nie bój się, za to zapłacisz. Bo rząd nie da ci nic za darmo.